Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Borowiska. Dlaczego jestem w czarnej koszulce? Nie dlatego, że czarno widzę nasze szanse ostatecznie na awans do fazy grupowej Mistrzostw Świata, tylko powód jest zupełnie prozaiczny. Po prostu czarny wyszczupla. Ale teraz wracamy już do rywalizacji Polski z Arabią Saudyjską. Słuchajcie, zawsze można powiedzieć, że ta szklanka od połowy jest pusta, jeśli mówimy o tym, że wciąż będą w Polsce niezadowoleni z powodu stylu gry, braku gdzieś tego futbolu podaniowego, czy też, no powiedziałbym, takiej finezji, atrakcyjności, uśmiechu na twarzy, bo tego oczywiście wymagają krytykanci trenera Czesława Michniewicza. Ja w tym ostatnim vlogu przed meczem z Arabią Saudyjską nakreśliłem pewien plan. Większość i z tych rozwiązań taktycznych, i z personaliów się sprawdziła. Natomiast absolutnie byłem przekonany, że trener Michniewicz jest człowiekiem i trenerem analitycznym, pragmatycznym, który po prostu ma swój pomysł na piłkę, który przede wszystkim stawia na skuteczność, bo na sam koniec, za kilkadziesiąt lat, te karty historii, te karty Wikipedii i wszelakich innych wydawnictw, czy też stron internetowych poświęconych statystykom w futbolu będą odnosić się ostatecznie do wyniku. A fakty są takie. Polska po dwóch meczach jest liderem grupy Mistrzostw Świata. Polska po dwóch meczach nie ma na koncie straconej bramki. Jak do tego doliczymy, że zagraliśmy na zero w Rosji z Japonią za kadencji Adama Nawałki, to wychodzi nam, że to jest trzeci mecz z rzędu na zero reprezentacji Polski na mundialu. Kiedy to się ostatni raz wydarzyło? To ja wam powiem. W złotej erze polskiego futbolu, kiedy trenerami byli Kazimierz Górski i Jacek Gmoch. To był mecz o trzecie miejsce z Brazylią, wygrany 1-0 po golu króla strzelców tamtego mundialu Grzegorza Laty. Grzesiu, pozdrawiam cię serdecznie, wiem, że jesteś w Bieszczadach, u siebie na działce, nad pięknym jeziorem i oglądasz te mistrzostwa, kibicując naszej reprezentacji. A potem dwa pierwsze mecze mundialu w Argentynie, a więc spotkanie z Republiką Federalną Niemiec, bo wtedy regulamin stanowił o tym, że mecz otwarcia Grali aktualni mistrzowie świata. No i drugie spotkanie wygrane 1-0 z Tunezją. Także tylko dwa razy w historii mundiali, jeśli chodzi o reprezentację Polski, zdarzyło się zagrać 3 mecze na 0. No Kamil Glik oczywiście zawsze musi być najlepszy, jeśli chodzi o bronienie, więc Kamil w takiej swojej statystyce indywidualnej twierdzi, że on zagrał 4 mecze na 0, bo pamiętamy, że jednak pojawił się w końcówce meczu z Kolumbią i w tym momencie, kiedy Glik już był na murawie, to Polska kolejnego gola nie straciła. Ale to nie koniec tych dobrych informacji, bo zauważcie, ten wczorajszy mecz, w którym Robert strzelił gola i zaliczył asystę, tak nawiasem mówiąc, no obrazek, który zapamiętamy pewnie do końca życia. Obrazek, który pokazuje, że w tym skomercjalizowanym, obrzydliwie czasami bogatym, pragmatycznym, biznesowym świecie futbolu jest miejsce na człowieczeństwo, jest miejsce na wrażliwość, jest miejsce na wzruszenie, jest miejsce na normalne ludzkie łzy. I tak zobaczyłem gdzieś oczami wyobraźni, a może wracając wspomnieniami do przeszłości. Nie wiem dlaczego, ale od razu mi się przypomniała ta scena Roberta Lewandowskiego siedzącego na krawężniku pod stadionem Legii Warszawa i płaczącego, że właśnie został zwolniony przez Legię Warszawa z kontraktu w drugiej drużynie, że ta umowa nie będzie przedłużona i że musi zadzwonić do mamy i powiedzieć: mamo, od jutra nie mam 1000 złotych i nie jestem w stanie już sam sobie płacić za obiady, zanim Znicz Pruszków do niego wyciągnął rękę. A potem praktycznie wygrywasz wszystko, ale jest to takie dziecięce pragnienie, to dziecięce marzenie bramki zdobytej na Mistrzostwach Świata. I widzieliśmy wczoraj jakby to wzruszenie, to spełnione wyczekiwanie, tą eksplozję radości. Natomiast wracając do statystyk. Bramka asysta Lewandowskiego to jest pierwsza taka historia od 40 lat, kiedy w konfrontacji z Francją w meczu o trzecie miejsce w Alicante podczas Mundialu Espania 82 strzelił Janusz Kupcewicz z ostrego kąta, z rzutu wolnego i też asystował przy bramce Stefana Majewskiego. To było dośrodkowanie z rzutu rożnego. Kolejna sprawa. Obroniony fenomenalnie rzut karny przez Wojciecha Szczęsnego. No ja myślę, że gdzieś tam wczoraj usiadł tak głęboko w fotelu Jan Tomaszewski, który czasami jest krytyczny, który czasami, no powiedziałbym, że ma taki swój styl rozmawiania o futbolu, ale on zawsze był zwolennikiem Szczęsnego, on zawsze wierzył w tego bramkarza.
I od razu nam się przypomniał mundial 74 roku, gdzie wtedy Jan Tomaszewski wybronił dwa rzuty karne. Najpierw ten strzelany przez Tapera w meczu Polska-Szwecja, a potem pamiętny mecz na wodzie i rzut karny wykonywany przez Ulego Hoeneßa, który wybronił Jan Tomaszewski. No nie wiem, być może ta historia też napisze dwa wybronione rzuty karne na tym mundialu przez Wojciecha Szczęsnego. I tak jak drużyna była w potwornie trudnej sytuacji mentalnej po niestrzelonym rzucie karnym przez Roberta w konfrontacji z Meksykiem, tak tutaj też dostała nowe życie, dostała wiatr w żagle, dostała drugą szansę w konfrontacji z Arabią Saudyjską. Także w statystykach wszystko wygląda świetnie. Zobaczmy, no to jest tak naprawdę niespełna rok pracy z reprezentacją Michniewicza. Cele trener wypełnia perfekcyjnie. Wygrany baraż ze Szwecją, wygrane mecze z Walią i utrzymanie w najwyższej dywizji Ligi Narodów, a także skuteczny występ na mundialu. Skuteczny występ na mundialu. Ja nie wiem, jak to się ostatecznie skończy, bo matematyka wciąż pozwala marzyć wszystkim. I nie wykluczam, że też doświadczymy takiego scenariusza, że będą decydować żółte kartki albo losowanie, bo to jest możliwe. Bo to jest możliwe. Wracając jeszcze do tego karnego wybronionego przez Szczęsnego, też to tłumaczenie Wojtka, jak był przygotowany do tego zawodnika, jak detalicznie rozpracowany był strzelec reprezentacji Arabii Saudyjskiej. To wszystko pokazuje, że tutaj w tym sztabie nie ma absolutnie przypadku. Paradoks jest jedynie moim zdaniem dotyczący przepisów. No bo oczywiście gdyby padła bramka z dobitki przy założeniu, że zawodnik Arabii Saudyjskiej wbiegał w pole karne nie trochę za wcześnie, tylko bardzo za wcześnie, no to sędzia podniósłby rękę do góry, Polska zaczęłaby od rzutu wolnego. Ponieważ nie padła bramka, no to nie można korzystać z waru, a to oznaczało rzut rożny dla reprezentacji Arabii Saudyjskiej. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, że tak naprawdę tej dobitki nie powinno być, VAR jej nie może poprawiać i rozstrzygać i tracimy bramkę po stałym fragmencie. No, jakiś następny absurd przepisów, nad którym musi zastanowić się FIFA i po prostu ten przepis zmienić, bo dla mnie on jest głupi i kompletnie absurdalny. Co do samego meczu. Zobaczcie, że mija 6 lat, a stara gwardia się trzyma. Szczęsny w bramce, wtedy tę bramkę dzielił z Fabiańskim. Kamil Glik u którego boku oglądaliśmy młodego Kiwiora, Grzegorz Krychowiak. Co by nie mówić o Krychowiaku, to naprawdę bardzo solidne dwa mecze na Mistrzostwach Świata Grzegorza Krychowiaka. Także unosi ten chłopak odpowiedzialność, jest mocny mentalnie. Zawsze uważałem, że to jest zawodnik urodzony do dużych meczów w reprezentacji, do dużych turniejów. No i myślę, że ci, którzy w niego nie wierzyli przed tym turniejem, wyrzucali go ze składu, wyrzucali go z kadry na Mistrzostwa Świata, muszą w tej chwili jakby weryfikować swój pogląd. To może nie jest brylantowy turniej Piotra Zielińskiego, albo na pewno nie jest. Natomiast strzelił niesamowicie ważną bramkę i to naprawdę nie była łatwa piłka, żeby po tym zagraniu Roberta Lewandowskiego, też sprytnym, też niezwykłym, żeby jednak tak podejść pod piłkę, żeby zmieścić ją pod poprzeczką bramki reprezentacji Arabii Saudyjskiej. No i do tego oczywiście z przodu Robert Lewandowski. Także cały czas gdzieś mamy ten doświadczony kręgosłup piłkarzy, którzy grają w tej reprezentacji od wielu, wielu lat razem. Bartek Bereszyński. Odkrycie Jerzego Brzęczka na lewej obronie, tak jak odkryciem Adama Nawałki był na lewej obronie Artur Jędrzejczyk. Na pewno w sferze defensywnej najlepszy lewy obrońca tego turnieju. No jest ten gość nie do zajechania. Od samego początku dziwiłem się, po co my kombinujemy z innym ustawieniem. Trener potem to starał się wyjaśnić, że było to związane z kontuzjami, czy Kuby Modera, czy Jacka Góralskiego, czy też z takim brakiem pewności, że jednak na ten turniej ostatecznie przyjedzie w formie Krystian Bielik, dlatego też ruszył w kierunku tego ustawienia na trzech stoperów. Pewnie sobie o tym pogadamy jeszcze przed Argentyną, ale wydaje mi się, że znowu wczoraj to zachowanie trenera po meczu, to znaczy nie celebra, nie szampany, wizyty w zakładach pracy, odwiedziny, tylko prosto ze stadionu po meczu na stadion, na którym grała Argentyna z Meksykiem. Być może dała mu do myślenia, być może on w tej chwili rozważa, czy my nie powinniśmy spróbować zagrać trzema stoperami, tak jak zagrał Meksyk w pierwszej połowie, bo naprawdę to wyglądało dobrze. Tych trzech stoperów, gdzie do Montesa i Moreno dołączył Araujo, gdzie bardzo agresywna, bardzo mobilna była ta druga linia. No więc jestem bardzo ciekawy dzisiaj tej decyzji taktycznej trenera, czy utrzyma to ustawienie czwórką, czy też jednak spróbujemy tutaj innego wariantu i po prostu będziemy starali się skopiować Meksyk. Meksyk, który w pierwszej połowie absolutnie Argentynie nie pozwolił grać. Także to są takie wnioski pozytywne. Dawno nie mieliśmy też takiego meczu, gdzie Polska oprócz bramek trafiłaby w poprzeczkę, w słupek. Troszkę brakuje mi tego trzeciego gola, bo on jednak mógłby być, może być bardzo istotny w końcowym rozrachunku, bo wiemy, jak to wygląda. Punkty, różnica bramek, zdobyte bramki.
A tutaj no, przy pewnym wariancie może się okazać, że jesteśmy z kimś na równi, to znaczy konkretnie z Meksykiem. No i potem decydują kartki. Także też takiego scenariusza nie można wykluczyć, że kartki czy też nawet losowanie będzie decydować o wyjściu z grupy. Ale to jest taki scenariusz B, bo ten scenariusz A jest pogodniejszy, jest lepszy. To, co umiemy, gramy na tym turnieju. To nie jest kwestia szczęścia, bo jeśli oglądasz jako sztab 400 meczów na żywo, jeśli masz plan, jeśli siedzisz nocami, analizujesz, no to po prostu potem cię życie wynagradza i czasami gdzieś ten element szczęścia, który się pojawia w meczu, w moim przekonaniu jest jakby tylko takim bonusem, który dostałeś za ciężko wykonaną pracę. Także pewnie będziemy rozważać jeszcze te scenariusze dotyczące zestawienia personalnego, ustawienia taktycznego przed Argentyną, natomiast na razie w tym turnieju jest dobrze. Wczoraj też muszę powiedzieć, że naprawdę imponująca zmiana Kuby Kamińskiego. Też fajne jest to, że po meczu zawodnicy mówią, wiedzieliśmy, że trzeba grać te piłki za plecy, czekaliśmy na taki moment, kiedy będzie szansa grania tych piłek. No i jak się ona otworzyła, że zrobiło się trochę więcej miejsca za plecami i na skrzydle, to też staraliśmy się po prostu na chłodno, na zimno, analitycznie w ten sposób grać. Ja wiem, że nie wszystkim ten styl się podoba. Ja wiem, że nie wszystkim jest w smak, bo tak czytając po komentarzach, no to pewnie była grupa kibiców, która chciała krzyżować selekcjonera. Natomiast no, ja jeszcze raz twierdzę, do historii przychodzą zwycięzcy. Do historii przychodzą ci, którzy właściwie oceniają swój potencjał i grają na wynik. No przecież ci sami ludzie, którzy dzisiaj mają wielkie ale do stylu gry reprezentacji, w 2004 roku zachwycali się Grecją. Grecją Otto Rehhagela. Jaka ta Grecja jest fajna, jaka ta Grecja jest skuteczna, jaka ta Grecja jest pragmatyczna. Grecy mogą, dlaczego my nie? A jak grali Grecy? Defensywka, dwie linie, kontra na 1-0. Tak też było w finale na Stadionie Światła w Lizbonie, gdzie w finale pokonali Portugalię po bramce Charisteasa i tak naprawdę to nie wiem, czy to nie był jedyny wypad reprezentacji Grecji, bo akurat w tym meczu siedziałem za bramką Portugalczyków, kiedy strzelał Charisteas. No i musiałem cały czas praktycznie mieć lornetkę, bo gra się toczyła na drugiej połowie pod bramką reprezentacji Grecji. Także kto chce, niech krytykuje, kto chce, niech narzeka. Ja nie będę narzekał. Ja się cieszę, że przyjechałem na Mistrzostwa Świata i że przyjdę na stadion, na mecz z Argentyną Lionela Scaloniego z emocjami, Z takim, powiedziałbym, bardzo dumnym spojrzeniem na tabelę, ze świadomością, że jeszcze nie straciliśmy bramki i z zaciekawieniem i znakiem zapytania, co tym razem wymyśli Michniewicz. Jak zagramy, w jakim ustawieniu i w jaki sposób będziemy chcieli zatrzymać Boga futbolu. Także dzisiaj się cieszmy, szukajmy radośniejszej, bardziej ofensywnej piłki w meczach innych drużyn, które mają na pewno większy potencjał czysto piłkarski. No i bądźmy cierpliwi. I wierzmy w tę drużynę, i wierzmy w tego trenera, bo on po prostu udowodnił wiele razy, czy na poziomie młodzieżówki, czy klubu, czy już tej pierwszej reprezentacji meczami choćby ze Szwecją, czy tymi dwoma pierwszymi występami na mundialu, że warto wierzyć w niego, w tych chłopaków, że warto tym ludziom w naszej świadomości dać szansę. To było Borowisko. Dzień po meczu z Arabią Saudyjską. Kłaniam się nisko. Mateusz Borek. Dużo emocji Państwu życzę na tym turnieju. Słuchajcie, ja te wszystkie ciekawostki, statystyki mam ukryte w tym laptopie od naszego partnera firmy x-kom, laptop Lenovo. Wytrwały, twardy, kompaktowy, leciutki, komfortowy do podróży. Także serdecznie mogę ten sprzęcik polecić. Jak umiecie szukać, to tam naprawdę znajdziecie ciekawe rzeczy o mundialu.